No dobrze, słuchajcie, głośnik wymieniony, troszkę przetestowałem i jest dużo lepiej, ale to jeszcze nie to. Ja spróbuję to jeszcze raz zdjąć, odkręcę ten głośniczek i zobaczę, jaka jest tutaj sytuacja z tym meszkiem i z całą tą resztą, żeby po prostu może tutaj troszkę to przemyć, przeczyścić, żeby było lepiej. Także jest słyszalne, ale no to też telefon nie jest nowy, wiekowy. Dostaję tutaj coś, tu może coś dostawać po prostu jakichś małych wibracji, chociaż powinno być troszeczkę lepiej. Zobaczę, czy to się da jeszcze coś z tym zrobić, czy nie. No bo jeśli nie, no to też nie ma się tutaj co bić z tym. Głośnik wymieniony, ale zanim tutaj jeszcze to wszystko poskładam, to spróbuję jeszcze raz zdjąć ten głośniczek i przeczyścimy to miejsce, gdzie ten głośnik tam właśnie wchodzi pod w to miejsce tutaj od góry. Z tej strony nie widać brudu, ale ja sobie zobaczę to może w zbliżeniu jakimś, żeby to było wiadome, bo tak gołym okiem to sobie można zobaczyć, nie? Także działam.